Znajdujemy się na ekspozycji firmy Galika. Jest ze mną prezes firmy, pan Roman Góźdź. Witam serdecznie.
Dzień dobry, miło mi.
Czym się zajmujecie?
Jesteśmy przedsiębiorstwem założonym w połowie lat 90. w Szwajcarii przez kapitał prywatny, a zajmujemy się od początku działalności reprezentowaniem producentów maszyn i obrabiarek pochodzących głównie z rozwiniętych krajów Europy Zachodniej, takich jak Szwajcaria, Niemcy, Włochy, Hiszpania. Jest to kompleksowa obsługa rynku polegająca na znalezieniu, nawiązaniu kontaktu z klientem, potem doradztwie technicznym i prowadzeniu projektów do momentu, powiedzmy, decyzji poprzez ofertację, nadzorem nad realizacją dostawy, uruchomienia, no i potem obsługą już posprzedażną, gwarancyjną, pogwarancyjną.
Do kogo głównie dedykujecie swoją ofertę?
Są to przedsiębiorstwa z wielu branż, generalnie zajmujące się dokładną, precyzyjną albo wydajną obróbką skrawającą metali. To jest główna domena i w tym kierunku są adresowane nasze maszyny, obrabiarki, urządzenia, technologie. To są firmy z sektoru głównie lotnictwo, branża militarna, hydraulika, pneumatyka, narzędziownie. Przekrój jest dosyć bogaty, duży.
A jakie produkty bądź usługi oferujecie?
Produkty to są, tak jak wspomniałem, obrabiarki, ale rzadko kiedy jest to maszyna bez technologii. Najczęściej klient jest zainteresowany zintegrowanym rozwiązaniem, czyli narzędzie, w tym wypadku obrabiarka, oraz proces, czyli przepis, instrukcja, w jaki sposób tą obrabiarkę jak najlepiej wykorzystać pod kątem detali, które klient produkuje. I taka oferta jest skierowana praktycznie do firm z dosyć dużym kapitałem, możliwościami inwestycyjnymi. Są to rozwiązania, ponieważ są to rozwiązania, powiedzmy, o wysoko zaawansowanej technologii, w związku z czym też inwestycyjnie jest to dosyć duży wysiłek, ale zdarzają nam się klienci, którzy z małych firm właśnie dzięki odwadze i wejściu w taki, można powiedzieć, na początku wydawałoby się niemożliwy zakres inwestycyjny, rozwinęły się bardzo mocno i wierzymy, że pomogliśmy im w tym.
A jest coś, co Was wyróżnia na tle konkurencji?
Sądzę, że to jest właśnie poziom oferowanych rozwiązań. Nie jesteśmy zainteresowani ilościowym, tak jakby ilościową sprzedażą, prawda? Statystyczną sprzedażą. To są raczej projekty czysto inwestycyjne. To są projekty, które trwają wiele miesięcy, często nawet dłużej niż jeden rok. I myślę, że tym najbardziej wyróżniającym czynnikiem jest jakość i poziom tego właśnie połączonego produktu, czyli oferty składającej się z obrabiarki, z maszyny, z urządzenia, ale do tego właśnie z reguły jest ta technologia, czyli pełne kompleksowe rozwiązanie. Często też jesteśmy integratorem, jeśli klient jest zainteresowany automatyzacją, dajmy na to, bądź włączeniem naszego rozwiązania w pewien szerszy zakres czy strukturę, infrastrukturę, to wtedy też działamy nie tyle sami, ile w połączeniu z innymi partnerami. Wtedy jest to takie działanie bardziej globalne.
A czy macie jakiś sztandarowy produkt bądź usługę?
Myślę, że to są ci dostawcy i to są te marki, z którymi pracujemy najdłużej na rynku. I tutaj powiedziałbym, wymieniłbym na pewno dwie, czyli szwajcarski producent szlifierek cylindrycznych, uniwersalnych, produkcyjnych, firma Studer AG i niemiecki producent tokarek uniwersalnych, automatów tokarskich, firma Index. Tutaj mamy największe doświadczenie właśnie przez te lata prowadzenia działalności. Jesteśmy w bardzo dużym stopniu samodzielni i to bym chyba podkreślił.
A jakieś perspektywy, plany na przyszłość?
Plany polegają z pewnością na rozwoju kompetencji, ponieważ są to bardzo rozległe tematy, rozległe obszary, w związku z czym ten proces zdobywania tych kompetencji, mimo wielu lat działalności na rynku, trwa nadal i praktycznie każdy klient albo prawie każdy klient daje nam szansę, żeby po prostu tą wiedzę poszerzać. Z drugiej strony chcielibyśmy na pewno być bardziej niezależni i powiedzmy sobie skuteczniejsi, jeśli chodzi o tą obsługę posprzedażną, serwisową, no bo dzisiaj klient oczekuje powiedzmy reakcji szybkiej i skutecznej. I najlepiej, jeżeli ta reakcja i ta wsparcie jest dostarczone lokalnie i jest jak najbliżej tego klienta.
Dziękuję serdecznie.
Ja także dziękuję.
A rozmawiałam z panem Romanem Guściem, prezesem firmy Galika.